Cześć, witam Was w kolejnym odcinku LPG Majstra. Jest ze mną Łukasz wraz ze swoim Fordem Mustangiem. Łukasz wybrał Mustanga 300-konnego, uznał, że to wystarczy. Na naszym filmie zobaczycie, co te 300 koni w Mustangu potrafią. Łukasz jest świadomym użytkownikiem samochodu z instalacją LPG. Od razu miał w zamyśle zakup Mustanga i poddanie go zagazowaniu tak zwanemu i wybrał firmę KME. Jest mi bardzo miło, to ja odebrałem telefon od Łukasza, po czym się okazało, że mamy wspólnego kolegę, wspólnych znajomych, no bo świat jest mały.
Wspólny
Więc oddaję Ci, Łukasz, głos, opowiedz o swoim zawodzie, co Ty w życiu robisz, bo dla Ciebie Mustang jest Twoją wizytówką i Twoim ukoronowaniem marzeń.
I spełnienie, dokładnie, spełnieniem marzeń. Długo szukałem na rynku jakiegoś samochodu, który spełniłby moje oczekiwania. Miało być to samochód z jakąś nutą sportową, który się dobrze prezentuje, który daje satysfakcję z jazdy, który ładnie brzmi, no i który na co dzień może być w użytkowaniu i ma być niedrogi, tak? Przeglądając jakieś ogłoszenia, patrząc w internecie, co tam można było dostać, tak naprawdę Mustang od razu spodobał mi się, jeżeli chodzi o wygląd, o jego linię, o jego drapieżny wygląd. Potem przeanalizowałem silniki. Tak naprawdę w grę wchodziły 3.7 V6 albo 5 litrów V8, natomiast no, 3.7 był mi bardziej bliższy ze względów po prostu kosztowych, tak? I na niego się zdecydowałem, trafił się ładny egzemplarz w pięknym kolorze niebieskim. Na początku rozpatrywałem tylko czarne, natomiast jak zobaczyłem niebieskiego, to się od razu w nim zakochałem. Od razu byłem też zdecydowany na instalację gazową, ponieważ no, koszt jazdy w benzynie to jest około 100 zł za 100 km, a ja ten samochód użytkuję na co dzień, jeżdżę do klientów, po dokumenty, po jakichś urzędach też oczywiście się rozbijam i od razu zdecydowałem się na instalację gazową, tak? Wybór na firmę padł KME z tego względu, że polecił mi znajomy waszą firmę. Wszedłem na stronę, która jest bardzo fajnie zrobiona. Urzekła mnie też ta zakładka, gdzie jest kalkulator, gdzie po prostu po szybkiej tam wpisaniu danych i jakichś tam suwaków od razu zobaczyłem, jaka to jest oszczędność. Z racji tego, że zajmuję się właśnie też nieruchomościami, dość często jeżdżę po klientach, pokazuję jakieś no, ekskluzywne nieruchomości. Taki samochód daje mi też pewność siebie, dobrze prezentuje się na pierwszym spotkaniu, gdzie ważne jest pierwsze 30 sekund, jak klient patrzy na agenta nieruchomości. Muszę dobrze wypaść, wzbudzić w nim zaufanie, wiedzieć, o czym mówię i to wszystko sumowało się w taki wybór, że padło na Mustanga, tak? I myślę, że jest to bardzo fajny wybór, bardzo dobrze mi się tym samochodem jeździ. Eksploatacja wcale nie jest droga, więc wszyscy, którzy obawiają się jakiejś instalacji gazowej, nie mieli z tym styczności, szczerze polecam firmę KME, która naprawdę bardzo profesjonalnie podeszła od samego początku do instalacji, przez cały ten tok użytkowania teraz też mogę liczyć tutaj na wasze wsparcie. Jestem bardzo zadowolony z usługi, więc jeżeli ktoś jakieś ma pytania, ktoś nie miał styczności z instalacją gazową, to szczerze polecam KME.
Niech piszcie w komentarzach, zachęcamy do pisania pod filmami, zadawajcie pytania. My to staramy się Wam służyć odpowiedzią, podpowiedzią. Jeżeli nie jesteście z Łodzi, to mamy całą jakby sieć współpracujących warsztatów, które nasze instalacje z powodzeniem zamontują w każdym miejscu w Polsce.
No dokładnie, więc wszystkim, którzy chcą mieć instalację gazową, ja szczerze polecam. Warto mieć marzenia, spełniać się. Mustang był jednym z takich moich marzeń. Jestem bardzo zadowolony. Każdorazowo, kiedy wsiadam do tego samochodu, ban na twarzy, uśmiech, na co dzień fajna jazda bokami, dużo, dużo satysfakcji, inne podejście do życia, aż się chce wstawać i pracować i jeździć. Po prostu rewelacja.
Ja tylko dodam, że Łukasz jest znakomitym kierowcą, jest również motocyklistą.
Tak, oczywiście tak.
Także i stąd też nasz kontakt z Marcinem, no bo czy z Marcinem razem studiowaliście i
Tak, razem z Marcinem studiowałem. Ja jestem też człowiekiem, który jestem pasjonatem motoryzacji. Od małego miałem jakieś łezki, komarki, junaki i tak dalej. Wszystko, co ma silnik, jest fajne. Nawet ja miałem styczność, ponieważ wychowałem się na wsi, miałem styczność z ciągnikami i uwierzcie, że taki ciągnik też w zimę daje tyle fanu, jak się robi kulig dla znajomych, że niektórzy niestety potem już boją się przyjść. No ale no to już kwestia podejścia i zobaczenia tego, co się działo wtedy na tym kuligu i wszystko, co się jeździ, co ma silnik, jest fajne. Potem właśnie trafiłem na GS-a 800, którym głównie jeżdżę w terenie, w zupełności spełnia moje oczekiwania. Robiłem ostatnio też jakieś przymiarki pod większego, pod 1200, ale uważam, że to już troszeczkę jest przerost treści nad formą i zostaję przy mojej 800.
Teren jest na motorze, jazda na co dzień na asfalcie po płaskim jest Mustang. Póki co to kombo jest moim zdaniem rewelacyjne i zostaje.
Ja tylko dodam, że w filmie Wiedza podstawowa o instalacjach gazowych mówiłem, że zależy mi, żeby klient, który przychodzi do firmy KME, pośrednio też do mnie, był klientem świadomym.
Nie ma myśleć, że to jest tak jak kiedyś, że tam coś się działo, tak dalej. Słuchajcie, to jest tak w ogóle intuicyjne wszystko zrobione, jest tak fajnie to dopracowane. Wsiadam, odpalam silnik po jakichś, nie wiem, 2-3 minutach, słyszę taki to cyk, przełączył mi się na instalację gazową, nie czuję żadnej różnicy przede wszystkim w mocy, tak? Ani w przyspieszeniu. To jest fenomen, tak? Kiedyś te instalacje gazowe kojarzyły się, że a tam 10% mniej i tak dalej, nie było tych wskaźników, ile tego gazu zostało. Teraz to się wszystko zmieniło i uważam, że jest na takim fajnym poziomie, że nie warto jeździć na benzynie, no.
I tym optymistycznym akcentem zakończymy ten jakże fajny odcinek. Oby więcej takich spotkań, takich ludzi z takimi samochodami. Zapraszam do subskrypcji kanału, do łapek w górę, jeżeli nie dla mnie, to przede wszystkim dla Mustanga i właściciela. I to wszystko w tym odcinku.
Słuchaj, pozdrówmy jeszcze Marcina Dodata, dzięki niemu to wszystko się tutaj wydarzyło.
Tak, pozdrawiamy Cię, Marcin, serdecznie i u nas w branży żegnamy się zawsze na gazie.
Na gazie.
Cześć.